Z prawdziwą przyjemnością uczestniczyłem w pierwszej konferencji administratora dla zarządców nieruchomości i to od razu na temat, który nas, że tak powiem, niepokoi, ale także bardzo, bardzo ciekawi. Sama konferencja udana, mnóstwo poruszonych tematów. Oczywiście na wszystkie nie znajdziemy natychmiast odpowiedzi, ale ważne, że się spotkaliśmy i ważne, że tematy są poruszane, przewidywana jest przyszłość i możemy oczekiwać, że na kolejnych konferencjach także nasze oczekiwania większe niż te, które otrzymaliśmy dzisiaj, będą zaspokojone. Wydaje mi się, że ja pracując w spółdzielczości od wielu, wielu lat, z przyjemnością przyjąłem już konstatację, że tak ogromny chaos w przepisach wymaga sporego wysiłku, żebyśmy z tym skończyli i szli w kierunku uporządkowania i właściwych, tak powiem, przepisów, właściwych stosunków między zarządzającymi a właścicielami, no, dla dobra oczywiście mieszkalnictwa polskiego. Jestem przekonany, że tak dobrze zorganizowane konferencje jak ta będą się cieszyły ogromnym powodzeniem, zwłaszcza że ja sam zachęcę swoich współpracowników do uczestniczenia w nich. Natomiast ja jako ja z wielką przyjemnością uczestniczę w zdobywaniu wiedzy, dlatego że jest to podstawowy obowiązek każdego zarządcy. Tak wiele życie przynosi nowych spraw, a równocześnie problemów do rozwiązania.